Jack Frost nipping at
Zobaczyłam, kupiłam. Czy warto? Oczywiście TikTokowa wersja to dropshipping za sześćdziesiąt dolarów. Znalazłam taniej na AliExpress. Na przesyłkę czekałam około półtora tygodnia i efekty są naprawdę ładne. Chciałabym, żeby to był sentymentalny prezent, więc bombkę wypełniłam zlepkiem nagrań, głównie ze świąt. Jak to zrobić? Zainstaluj konwerter wideo z poniższej strony. Kliknij na Convert, Add Video, wybierz swój film, w tym miejscu wybierz Edit, zmień kodek na H dwieście sześćdziesiąt cztery, wybierz rozdzielczość, następnie edytuj ją ręcznie na czterysta osiemdziesiąt na czterysta osiemdziesiąt. Audio Best M P trzy. Kliknij OK i konwertuj. Następnie wystarczy podłączyć wyłączone urządzenie do komputera, włączyć je i wgrać swój film. Problemy, jakie napotkałam. Po pierwsze, film w dobrej rozdzielczości z dobrym kodekiem nie chciał się odtwarzać, odtwarzał się dopiero po przepuszczeniu przez konwerter. Z jakiegoś powodu wideo nie odtwarza się w pętli. Bateria też nie wydaje się na tyle wytrzymała, żeby urządzenie mogło zawisnąć na choince. Myślę, że to ozdoba, którą można postawić, włączyć na chwilę, trochę na nią popatrzeć. Przyszła z podstawką. Podsumowując, myślę, że to jest spoko opcja, choć ma swoje wady.